Witam Was na moim drugim filmiku. Wczorajszy typ na Puchar Słowacji zaliczony, kurs dwa czterdzieści, kuponik zielony, więc na dzień dzisiejszy propozycja jest na Puchar Danii. Godzina dziewiętnasta, mecz Odense z Aarhus. Mój typ na ten mecz to over sześć i pół rzutu rożnego, obie strzelą, pierwsza połowa under trzy i pół gola i druga połowa powyżej jednego gola. Kurs łączny jeden dziewięćdziesiąt pięć. Zakładam, że także będzie trafiony. Tak analizując, wrzucałem ten typ także na zawód typer. To trzeba wziąć pod uwagę, że w ostatnich pięciu pojedynkach cztery razy był B T T S, pięć razy pokryta była linia sześć i pół rzutu rożnego i trzy razy był gol w pierwszej i w drugiej połowie, więc zakładam, że jest to typ realny. Dodatkowo pochwalę się, że w dniu wczorajszym dwanaście kuponów było trafionych. Kursy też w okolicach od dwóch do, do czterech, więc myślę, że dobry dzień. I polecam swój, swoje, swój kanał na socialu Superbetu do śledzenia. Tam wszystkie kupony są dostępne, nic nie jest usuwane, wszystko jest tak, jak jest stawiane, więc możecie sobie realnie przejrzeć, potypować, ewentualnie skopiować. Pozdrawiam.